Skąpiec. Dawno, dawno temu żył sobie pewien skąpiec, który pracował całymi dniami, żeby zarabiać coraz więcej pieniędzy. Inni ludzie w ogóle go nie obchodzili, interesowało go jedynie gromadzenie bogactw. Był tak zakochany w swojej fortunie, że postanowił nie trzymać już pieniędzy w banku, tylko kupić za nie dużą bryłkę złota, którą mógłby podziwiać. Bał się jednak, że ktoś mógłby chcieć ukraść jego złoto, więc zakopał je pod ziemią obok starego muru. Skąpiec tak bardzo kochał swoje złoto, że codziennie chodził je oglądać. Dwóch ludzi, którzy pracowali w pobliżu muru, zwróciło uwagę na ciągłe wizyty skąpca. Zaczęli się zastanawiać, dlaczego ciągle przychodzi w jedno i to samo miejsce. Wkrótce postanowili wykopać w tym miejscu dziurę i znaleźli bryłkę złota. Zabrali ją i uciekli. Następnego dnia skąpiec odkrył, że jego złoto zostało skradzione. Zaczął wyrywać sobie włosy z głowy i głośno lamentować. Ach, moje złoto! Ktoś ukradł moje złoto! Pewien człowiek, widząc rozpacz skąpca, zapytał go, co się stało. Po wysłuchaniu jego opowieści podniósł z ziemi duży kamień i powiedział: Nie martw się, staruszku. Weź ten kamień, zakop go i udawaj, że to twoja bryłka złota. Kpisz sobie ze mnie! Zawołał skąpiec. Zrozum, że kamień przyda ci się tak samo dobrze jak to złoto, odpowiedział człowiek. Przecież kiedy miałeś bryłkę złota, też nijak jej nie używałeś. Wtedy skąpiec zrozumiał, o czym mówił nieznajomy. Ostatecznie wszystko, co posiadamy, jest warte tyle, ile pożytku nam przynosi. Koniec.